Same old story. What if I say I'm not like the others? What if I say I'm not just another one of your plays? You're the pretender. What if I say I will never surrender? What if I say I'm not like the others? What if I say I'm not just another one of your plays? You're the pretender. What if I say that I'll never surrender?
No, witam was wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku, w którym zagramy sobie w grę, która nazywa się Carmagedon. Tak, pewnie znacie Carmagedon Reinkarnacja. To jest podstawowa gra. Jaka wyszła, to jest przeniesiona z PC na urządzenia mobilne, tak. Tutaj mamy coś tam o tym grze, że trzeba przyjeżdżać przechodniów, aby zdobyć pieniądze, rozwalać oponentów, żeby zdobyć czas i pieniądze i tak dalej, tak dalej, nie? Mam nadzieję, że nie przerwałem, że będę paluchami tutaj, bo inaczej nie dam rady grać. Niestety padzik mnie zawiódł, a ja może oddalę. Dobra. Padzik.
5, 4, 3,
Padzik mnie trochę zawiódł. A grę na pewno można ją pokazać. Ją również można kupić w sklepie Play. Wygrać wyścig, co minąłem, można albo przejeżdżając daną liczbę przechodniów, lub niszcząc wszystkich przeciwników, lub po prostu zdobywając wszystkie checkpointy. Są różne beczułki. Wziął checkpointa? Jest, da. Tutaj mamy na górze czas, jeśli nam się skończy, to przegrywamy wyścig. Najłatwiej chyba jest pokonać wszystkich oponentów. Po późniejszym okresie odblokowuje się bodajże takie auto, które strzela laserami w ludzi. O! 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 Stadion. Dziadek! Dziadzio tam był, ale trudno. Tu mamy lepiej. Ha. O, coś tu jakiś bonusik widzę. O, patrz na. Instant handbrake. No niezbyt fajny bonusik. On daje to, że zaciągnę ręczny, to się to zatrzymuje. Dobra.
A chyba wszystkich już tam mniej więcej wybiliśmy. Na... O, zapomniałem, chciałem tak driftem walnąć. O. Zdążę coś walnąć? I to auto takie jedno specjalne chyba po ukończeniu gry się dostaje. 3 lata w każdego przechodnia. Nieustająco. Ale tam widziałem kibiców trochę.
Sorry.
O, tak. Tak, tak się szmaty jeździ. Dobra. Nie wiem, ile z tego będzie odcinków. Zobaczę. I'm sorry. Nie ma za przepraszać, oni już nie żyją. Mam nadzieję, że to za bardzo nie przeszkadzam tym. Że paluchy są... O, jeszcze tu jest... Jak samochód się zepsuje, można naprawić. I sam tripper. O. Niepotrzebnie wziąłem, klikałem, bo już mi... Jest tu oczywiście też policja, żeby było trudniej. Ale to chyba tam ruszam. Dobrze. Tak, tutaj idziemy. Szukam staruszki z balkonikiem, bo za niej najwięcej punktów jest. Dobra, nie ma. Ale dziadzia widziałem ten. Jest dziadzio? Nie. Zawsze tego grubego mylę z dziadziem. A nie, a jest dziadzio, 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 dziadzio. I po dziadziu. Dziadzio Mikołaj, ta, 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 ta. Dobra. Jak wrong? Jak wrong się pytam. Jak wrong? Postaram się wszystkich wrogów rozpieprzyć. Zaraz, czekajcie, to jest mapa, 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 fabka. Ja na siódemce jestem. Na piątkę muszę zaliczyć. Ogólnie gra jest w Play. Kosztuje, nie pamiętam ile. Ile ona kosztuje? Z 10 może złotych? Nie pamiętam dokładnie. Ej. A, i się zepsuł. No i wziął sobie się zepsuł, no. Checkpointów wezmę zdobęte. No i teraz jesteśmy ustawieni.
Mam pewną taką ciekawostkę. Wasted M. Że gra powstała dlatego twórcy zainspirowali się pewną gierką, która też powstała w tych latach, w której za przejechanie cywila były punkty minusowe. A tutaj? A tutaj? Dziadzio! Wręcz przeciwnie. Dostajemy bonusy jeszcze za to. Dobrze. Lecimy dalej. Chodź, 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 chodź. Fajny lap. To naprawdę trochę. Zasłoniłem chamsko, ale chciałem naprawić w miarę szybko. Nie tu, nie tu. Gdzie ja jadę, ja cię. Dobry, o, pan ze startu, o. Wasted, wasted. O, chyba wygramy w inny sposób. I odcinek prezentacyjny, że gierka naprawdę może być fajna, ciekawa. Jest oczywiście wersja demo w sklepie Play, która obejmuje tylko i wyłącznie tą mapę. Ja mam wersję z pełną. Prawie już ją przeszedłem. Chodź. Dobra, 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 to się wszystko załatwi, spokojnie. Spokojnie. Yeah. Race complete. Yeah. Win. Więc tak się gra przedstawia. Można na różne sposoby ją wygrać. Różne, bardzo różne. Wszystko zależy od was, możemy sobie podglądnąć wszystko. Ale tak znowu chamsko przyjechałem ręką, więc przepraszam. Tu mamy ranki, kasę, later. I tu mamy trasy. Dam czas, żeby blokować, potrzebuję jakieś tam ranki. Part shop, tutaj są części, żeby ulepszyć autko. Tu mamy samochody, dobra. Nie, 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 nie. Chcę pokazać jeszcze mój poprzedni save, żeby pokazać. Tu. Start. O, i tu mamy już tyle autek. Tyle autek mam. Jestem na tym wyścigu już. Tyle mi zostało do końca. Gierka naprawdę wciągająca. Można się pół godziny pobawić na głupim rozjeżdżaniu cywili, żeby zdobyć wszystko. Fajna gierka, no polecam. Warto ją kupić, ściągnąć chociaż demo, żeby spróbować sobie pobawić się. A teraz więc, jeśli wam się ten filmik podobał, zostawcie łapkę w górę, skomentujcie, subskrybujcie. Dziękuję za wasz czas i zapraszam ponownie.